No już prawie nad szkołą w Międzyborowie są. Ale chodzą. Zerknąłem, żeby zobaczyć, ile tego jest, ile tego wróciło. Nic nie wykupuję, dużo nie zginęło. Nie będę nic wykupywał. Ja to nie z tych, co wykupują. Wolę nowych, świeżych przynieść, niż wykupywać. Ale wywinęły teraz. Znowu zaraz giną. Niemożliwe te gołębie są. Zobaczcie. Poszły. Zaraz znowu kolejne straty będą. Poszły. Nie ma. Nie ma gołębi. Jeszcze dobrze nie wypoczęły po rannym ganianiu. Po południu znowu poszły. No niemożliwe gołębie. Dobra. O, są, pokazały się, idą sztychem. Tutaj gdzieś są. O, są. Proszę bardzo, jak wracają. I to są gołębie. W Międzyborowie nad szkołą były. O, i sobie wracają.
I ciągną się.
Idą sztychem, już wracają, już były nad szkołą. Spokojnie.
Po, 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 po jednym groszu.
O, sztych.
Nie, chyba że ze stówy.
Zobaczcie, słabo widać.
Ze stówy tu nie ma.
Tutaj są.
To dziewięć złotych.
Sztych. Wróciły.
Albo no,
Pershingi. Takim to warto jeść dawać. No, widać, dużo nie zginęło chyba. piętnaście sztuk doliczyłem się. Wątpię, żebym się pomylił. A zagnałem, żeby zobaczyć, ile jest w górze, jak to wygląda objętościowo. No i... I na tyle by było. Pułap piękny. Będą schodzić.
się rozchodzimy.
No zdziwiły mnie, że i teraz miały siłę iść. Coś tam w głowie mają, bo przychodzą.
Bez gwizdu nie trzeba nic ganiać. Idą same.
Elena Rutecka. Na plecach. Miał list do Elena Rutecka.
Znowu zaraz pójdą chyba. A już wątpię, przecież to pomęczone. Rano się nachodziły. I tak teraz mnie zdziwiły, że poszły.
Elena Rutecka.
Chyba za dobrze papu dostają. A jak przyszły, to takie były przysowiałe, patrzę, przymęczone, a tu proszę, jak chodzą. To i tak dzisiaj waszwans jest jeszcze złapany, krakowiak. Także i obce się pokazały. Dobra, dogram jak schodzą, no jak siadają. No i schodzą. Co idą? Siadaj ta. O! Coś się postraszyły. Dzisiaj jakoś tfu tfu, ale bez burego się obeszło dzisiaj. O, siada jeden. Nie chcą siąść. One nie z tych, co walą pierwsze. O, siada pierwszy. Nie, siądzie, siądzie. Siadają za nim. Proszę. Cyk. Cyk. Wszystko na budzie. Dobra, co tu zostało w górze? Jeszcze jeden, ale pikuje jak, jak zły. No i dobra. Na górze nic nie widzę. Otworzymy drzwiczki.
Wam pokażę, jak wchodzą pershingi. A, żeby nie było, tu nic z tych nie było dokładane. Wszystko jak było, tak jest. Zobacz, jak... O! Chyba jest bury. Nie, one się tak podrywają. Podrywają się, bo są wystraszone. Siadaj, ta nie bój ta się. Pershingi. <laughs> Ale jeszcze rawkę im otworzę. Chociaż budą wchodzą przeważnie. No i tu miałem powiedzieć, że nic nie było dokładane z tych. Bo te, tych, te pędzę osobno po prostu. Wchodzą, nawet jak jestem w budzie. Buda siedzieć. Buda. Buda. Raz. Buda. Buda. Tak to ma wyglądać. Się wychodziły dzikusy dzisiaj. Buda! Siedzieć! Siedzieć! Buda! Na co czekamy? Siedzieć! Dobra, to już ich zamknę, tak. To już rawką wskoczą. No i dobra, panowie, i po ganianiu. A nie wykupuję, nie jestem tych, co wykupują, bo jak gołąb raz spadł, to i spadnie drugi raz. Wolę świeżego przynieść, niż takiego, co już spadł raz do sąsiada. No i dobra. To jeszcze wejdą sobie rawką. Tak. Zamykam i tyle. To na tyle, bo tu sąsiad widzę nie gania. Nic nie buje na razie. Świeże coś tam oblatuje cały czas. No i dobra, co tu powiedzieć, to chyba na tyle. Pozdrawiam, do następnego. Trzymajcie się, hej. Oczywiście lajka, suba można zostawić, jak się podoba. Pozdro. Gołąbki się poschodziły, a tu jeszcze proszę, obce są. Krakowiaczek czarny. No, żeby się nie zerwał. Teplerek jeszcze mówi, że był. No ale krakowiaczek?
No właśnie. I jest krakowiaczek. O. Taki na kolor fajny. Ciekawe, czy coś jeszcze jest. Naganiamy.
Jedź.
Przed tym jeszcze waszfan wpadł czarny. Bez skówek też.
Jabda.
To chyba też bez skówek.
Siedzi. Siedź.
Taki krakowiaczek. No i dobra. No, na kolor do lotki. Jak będzie dźgał dobrze, to czemu nie?
Ważne, że ganiamy.
No właśnie. Kto go będzie trzymał?
Maniek wypuścił Budapeszt.
<laughs> Podjedź, podjedź. Jeszcze, jeszcze. Co on tu jadł? Kota zdechłego chyba.
Co kurwa? Gdzie to jest?